Stało się, ciśnienie się zaświeciło. <laughs> Po panewkach. Czołem załogo. Jak widać, pacjent jest na stanowisku, <laughs> na stole operacyjnym, w zasadzie to na kobyłkach operacyjnych, ale o nim za chwilę. Zacznijmy od filtrów oleju. Wszystko zaczęło się od wymiany oleju w lutym. To jest ten filtr oleju, gdzie pierwszy raz zaobserwowałem drobinki, takie miedziane, jak widać, złotawe może nawet w filtrze oleju. I już wtedy wiedziałem, że nie jest dobrze. Stwierdziłem, że pal licho potrzebuje samochód na dojazdy, większy kawałek do pracy. Jeździłem nim, zalałem mu wtedy Cerateka. Bawiłem się świetnie. To jest druga wymiana oleju, e, którą przeprowadziłem, już nie pamiętam w którym miesiącu, ale chyba po dziewięciu tysiącach kilometrów, niecałych dziesięciu. Opiłków jest trochę. Te opiłki również mają taki złotawy kolor, ale się e, jakoś tak bardzo nie przejąłem tym, więc zalałem kolejnego Cerateka. <laughs> Tak, i to jest ten najświeższy filtr oleju. Jak widać, mam w nim opiłki. Te opiłki aż tak bardzo nie rzucają się w oczy, ponieważ on jest jeszcze mokry. I dodatkowo z uwagi na zmianę producenta jest to troszeczkę inna budowa, więc one są porozrzucane pewnie po innych fragmentach tego filtra, ale tutaj w przypadku Mana widać to czarno na białym, gdzie są opiłki, a gdzie nie. Także zaczęło się od tego, kończymy na tym i kończymy z kontrolką ciśnienia oleju. Samochód został zgaszony. Zastanawiam się, czy go palić, czy go nie palić. Spróbujmy. Zobaczymy, bo jestem w domu. Kawałek, dosłownie. Zobaczmy, co się stanie, jak go odpalę. Czy obróci panewkę, czy też nie. Podtrzymajmy go na ciśnieniu. Dla mnie to jest fascynujące. Już drugi raz ten samochód ratuje samochody w naszym domu i jeszcze jeździ. Jest w rodzinie od siódmego roku, Signum od roku dziewiętnastego i kto kogo ciągnie? No oczywiście, że Wiki, Sigę.
Na szczęście kontrolka nie zaświeciła się na autostradzie bądź na obwodnicy. Po prostu ruszyłem sobie na krzyżówce, ujechałem może sto dwieście metrów, zaświeciła się kontrolka, zgasiłem.
Go od razu zjechałem na pobocze, no i tutaj jest właśnie ten obraz, który widzicie. Samochód trafił do garażu. Podniosłem go, spuściłem olej, no i oczom moim ukazał się taki piękny widok. Filtr już wyjęty. Tutaj jakieś panewki się znajdują. Co my tam zobaczymy?
Okej, to jest piana. Większość z tego tutaj wygląda na bąbelki, ale widzę brokat. Widzicie ze mną? Jest brokat. Tym razem się pojawił. Wcześniej go nie było. Wcześniej był zawsze czarny olej. O, tu na ściankach chyba już widać opiłki. Tak to się prezentuje.
Wisi już sobie tak pewną chwilę. Zerknijmy, czy coś tu się będzie działo. O, jest. Gdzieś. Jest panewka. Czy nie? Jest ładnie, tutaj widać brokacik. Jak pływa. Spójrzmy, o, o, jak ładnie. Brokacik ładnie pływa w oleju. Olej sam w sobie jest taki, no, grafitowo-czarny, nie jest idealnie czarny. Widać, że posypała się panewa. Tylko pytanie teraz, która i jak bardzo. Czy, czy wał będzie w nominale, czy jest porysowany i mówimy papa słupkowi albo w ogóle całemu samochodowi.
Zabawy trochę było. E, miska była potwornie przyklejona do bloku silnika, ponieważ zbyt dosłownie wziąłem sobie rady znajomych mechaników, żeby delikatnie sobie naciupciać <laughs> Wiktorka przed przyklejeniem e, miski. Będę próbował ściągać miskę. Znaczy próbować, po prostu ściągam miskę.
Sprawdźmy, co z tego będzie. Ściągamy michę. Lecimy. A, przyklejona. Dzika. Dobra. Odklejamy ją. Ha, gdyby to było takie fajne jeszcze. Czy coś mnie trzyma? Obejrzyjmy to. Tu, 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 tu. Aż tak bym ją przykleił mocno? Nie dość, że ciekł olej, to jeszcze się tak przykleiła? Jak to możliwe? Dobra, bierzemy męski sprzęt.
Przy pomocy większej siły. O kurwa, olej kapie mi na nogi. Udało się.
Zeszła, odkleiła się. Dobra, za chwilę sekcja, co jest wewnątrz niej. Tylko ją wyjmę.
Na szczęście tak się oderwała, że nie mam zbyt dużo czyszczenia, przynajmniej na stro- po stronie bloku. No miska jednak będzie wymagała czyszczenia.
Tak, jakaś lekcja od życia jest. Z Wiktorkiem trzeba uważać i na pewno już wiem, w których miejscach dać go więcej, gdzie po prostu były wycieki. To jest nieładne, tutaj uszczelniamy, u mnie przynajmniej, i powinno być lepiej niż było przed naprawą.
Jak już miska jest zdjęta, no to przychodzi czas na wałki wyrównoważające. To jest naprawdę W moim przypadku ciekawe zjawisko. Samochód w porównaniu do Vectry rodziców, gdzie jest również dwa dwa D T I, twardziej jakby pracował, tak? Moja rodzicielka, mamusia, pozdrawiam, zgłaszała mi wrażenia, że według niej ten samochód bardzo pracuje jak traktor i są większe wibracje i w ogóle głośniej pracuje mój silnik, co sam zauważyłem. I teraz przechodząc do sedna. Zrzucając wałki, blokada wałków nie pasowała z G M P silnika. Czyli ustawiając sobie tam na kole pasowym, na znaku, na bloku G M P.
Tutaj blokada mi się niestety, ale nie pokrywała. Tak, ciekawy jestem bardzo, jeżeli poskładam ten silnik, w ogóle będę go składał, jak będzie pracował po e, ustawieniu właśnie e, prawidłowym, powiedzmy,
Tak, kolejny problem w tym silniku moim cudownym jest to, że tutaj mamy prowadnicę łańcucha wałków wyrównoważających.
która jest przetarta na wylot. Jest naprawdę w fatalnym stanie. Nawet jakbym chciał zrobić rzeźbę, to sumienie nie pozwala mi zostawić tego ślizgu w tym silniku. Więc no muszę w jakiś sposób go zastąpić używanym w lepszym stanie albo po prostu nowym.
Więc to jest temat, który no, jest ciężki w tym momencie. To jest drugi temat. Napinacz owego łańcucha.
On nie jest w takim tragicznym stanie, natomiast muszę przyznać, że jest fabryczny. Tutaj gdzieś była data, że to jest trzeci rok, połowa trzeciego roku, więc wszystko wskazuje na to, że owy napinacz jest fabryczny z tego samochodu. Jego zużycie również nie jest zbyt małe. Widać, że troszeczkę pracował w życiu.
Ale sam napinacz nie jest w takim złym stanie jak ta prowadnica. Więc ostatecznie nie wiem, co sądzić. Czy przebieg jest kręcony i to dosyć konkretnie, czy po prostu no, ona się trafiła jakaś felerna i bardzo szybko się zużyła. Wow, to nawet trzystu tysięcy nie ma na blacie. Zdjąłem trzecią e, jakby stopkę podpory wału i
Tutaj już można zobaczyć, co się stało. Przy tutaj panewce oporowej. Ale tutaj co się dzieje? Ta panewka, ona zaczęła się rozpadać. Ja to tak wyjąłem, jakby nie ruszałem tutaj nic. Proszę spojrzeć. Taki kawał. I to trzy kawałki takie tutaj były kiedyś. Za chwilę zerknę na wał i nagram wał. A oto wał na trzeciej podporze. Jest rysa. Ale rysa nie jest wyczuwalna pod paznokciem. Nie widać tutaj nic przerażającego.
Hm. Zastanawiam się. Spodziewałem się agonii. A jest rysa po prostu. No nic, zobaczę jak reszta.
Panewki. Panewki nie są większym problemem. Panewki można dostać za około tam dwieście parę złotych. Ktoś już wymieniał panewki w tym samochodzie, jak można zerknąć, i jakość wykonania tych panewek jest dla mnie naprawdę <laughs> słaba.
Dobra, mam tam jakieś doświadczenie w sprzedaży części e, samochodowych, no i muszę się tutaj wypowiedzieć, że dla mnie e, wykonanie tych panewek no, jest naprawdę takie, kurczę, mizerne. Najbardziej jestem przerażony właśnie tutaj częścią panewki oporowej, e, która jest po prostu no tak jakby odlana, tak to jest wykończone, że wał <laughs> w różnych miejscach bardzo losowych e, pracował na tej panewce. Niekoniecznie tak jak e, by może producent tego silnika mm, to zaplanował, więc jest dramat jakościowy. Tutaj widać drugą stronę, to już jest strona rozrządu, jak to wszystko pracowało.
Więc tak, mam panewki. Mam panewki, które już raz były wymieniane, czyli już raz silnik miał przygodę z podobnym pewnie problemem panewki. Nie wiem, jak ktoś to wymieniał, czy na stole, czy nie na stole, czy tak samo jak ja na partyzanta wymieniał te panewki. Ale wniosek jest jeden, że fabryczne panewki nie wytrzymały przebiegu, jaki jest na liczniku, a ile te zrobiły? Nie mam pojęcia. Nie mam historii serwisowej od tego samochodu, ponieważ po co poprzedni właścicielowie mieliby ją prowadzić? Tak. Lepiej sprzedać kota w worku i niech przyszły nabywca się <laughs> przejmuje, co z tym samochodem się działo i, i musi zrobić w przyszłości. Więc podsumowując, mam samochód z silnikiem, który ma walnięte panewki główne, bo oglądając panewki korbowodowe, no nie miałem do nich żadnych zastrzeżeń. Są to fabryczne, tak przynajmniej podejrzewam, oryginalne, e, przynajmniej panewki G M-a, które wyglądają, no, w porównaniu do tych zajebiście. Naprawdę wyglądają świetnie, mają wyłącznie delikatne tam ryski od po prostu zabrudzeń w oleju, ale nie boję się zakładać ich z powrotem i jeździć na nich dalej. Natomiast z tymi panewkami jest po prostu dramat. Zdjąłem cztery panewki łącznie, nie ruszałem tej przy dwumasie i nie mam zamiaru. Przypomnę, nie wiem, ile przebiegu one mają. Bo jeżeli one mają stówkę, no to sorry, ale po stu tysiącach panewki też powinny lepiej wyglądać.
I teraz tak, mogę domniemywać, że panewek nie wymieniał e, poprzedni właściciel, tylko ktoś przed nim, ponieważ sugerując się tymi liczbami, wydaje mi się, że to może być datownik, który wskazywałby na luty dwunastego roku jako datę produkcji tych panewek. Czy moje domyślanie się jest słuszne? Nie wiem.
Może po prostu jakieś teorie sobie w głowie teraz układam, ale no fakty są takie, że nie wytrzymały zbyt wiele. No bo teraz tak, idąc w teorie spiskowe. Samochód trafił do Polski w dwunastym roku i one zostały wyprodukowane w dwunastym roku. Nie są to jakieś top of the top, jeżeli chodzi o jakby jakość panewek, bo są też inni producenci na rynku, więc szacuję, że ktoś kupił samochód. Samochód mógł być naprawiony po kolizji. Dodatkowo mogło się okazać, że, że z silnikiem jest coś nie tak, więc założył najtaniej e, panewki, wyłącznie główne, zostawiając e, korbowodowe. No i tak auto pchnął dalej. Więc przy dobrych wiatrach, przy, biorąc pod uwagę ten przebieg stu trzydziestu tysięcy kilometrów, te panewki prawdopodobnie mogą mieć sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów na karku. Ale jak na sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów na karku, no to powiem szczerze, że rewelacji nie ma. Bo widziałem silniki, które miały po czterysta tysięcy przebiegu i miały panewki w lepszym stanie. Tylko że tamte były oryginalne, a tu jest zamiennik. No.
I teraz tak, żeby Wam bardziej przytoczyć jakby moje podejście już do tego samochodu. Plan na ten rok opiewał początkowo gdzieś na cztery pięć tysięcy złotych, jako oczywiście naprawy, tam różne serwisy, et cetera, et cetera. Miałem zrobić hamulce z przodu, miałem ogarnąć tam słaby zacisk z tyłu i doprowadzić go troszeczkę tam bardziej do lepszego stanu, wymienić skorodowane obejmy baku, no coś tam w zawieszeniu porobić, żeby to po prostu przyjemniej jeździło. Drążek kierowniczy ma luz, sraty, pierdaty, normalna eksploatacja, jeżeli bierzemy pod uwagę dwudziestoletni samochód. No i już idąc do sedna. Mam samochód z tym fatalnym silnikiem. Mam również w tym samochodzie kilka rzeczy do zrobienia, które no warto i nawet trzeba zrobić dla bezpieczeństwa. Tam hamulce, po prostu tarcze, wymienić klocki. No i dobra, nieważne. Stoję przed decyzją, czy zrobić go od A do Z, tak jak trzeba, z tymi wszystkimi rzeczami. Tam gumkę od anteny wymienić, te hamulce ogarnąć, przód, tył, z przodu wymienić poza tarczami i klockami e, jeszcze przewody stalowe i przewody elastyczne, ponieważ są zużyte. No i dobra, zrobię to. Będzie mnie to kosztowało tam, nie wiem, półtorej tysiąca złotych w częściach i będę miał dalej trupa. <laughs> Będę miał nadal tego śmierdzącego diesla. Po czterech latach już mi się po prostu nie chce. Nie chce mi się tej konfiguracji, nie chce mi się tego silnika. Wolałbym benzynę jeden osiem na przykład, tą zwykłą sto dwudziestkę dwójkę i to by mi wystarczyło.